Chłopak pojechał ze swoją dziewczyną za miasto. Zatrzymali się na parkingu. Zaczyna całować swoją ukochaną. Po chwili zaczynają się kochać w samochodzie. Po wszystkim dziewczyna mówi: Nie wiedziałam, jak ci to powiedzieć, ale teraz, gdy sytuacja sprzyja, powiem ci moją tajemnicę. Jestem prostytutką i za ten numerek musisz zapłacić 200 złotych. Chłopak niechętnie, ale zapłacił. Wyjął papierosa, odpalił i siedzi w milczeniu. Dlaczego nie jedziemy? Wiem, że powinienem ci to wcześniej powiedzieć, ale jestem taksówkarzem i w tym momencie taksometr pokazał 300 zł. Sytuacja w aptece. Proszę pana, macie jakiś dobry szampon, krem lub inne lekarstwo na porost włosów? No pewnie, że mamy. A działa? Panie, rewelacja! Nowość na rynku, prosto z najlepszych laboratoriów. Widzi pan tego wąsacza za ladą? Tak, widzę. To moja teściowa, chciała nakrętkę zębami odkręcić. Złota rybka raz na rok wyjeżdżała na urlop. W zastępstwie zostawiła swojego najlepszego przyjaciela aligatora. Po powrocie złota rybka pyta się aligatora, czy ktoś przychodził z życzeniami. Wiesz, była dziewczyna, chciała małego pieska, to jej dałem tego, co złapałem sobie na kolację. Był też facet, chciał mieć przyrodzenie takie długie, że sięgałoby do podłogi. I co, udało się? Tak, odgryzłem mu obie nogi. Chodzi gość od domu do domu z kosmetykami. Puka do drzwi wielkiego domu, otwiera mu piękna kobieta. Witam panią, mam na sprzedaż kosmetyki. Facet pokazuje kobiecie cały asortyment. Kobieta decyduje się na wazelinę. Do czego pani używa wazeliny? Do seksu z mężem. Już od 15 lat chodzę po domach i nikt tak bezpośrednio mi nie odpowiedział. A jak państwo tego używają? Normalnie. Smarujemy klamkę od sypialni, aby dzieciaki nie mogły wejść. Przychodzi kobieta do lekarza i pyta.
Panie doktorze, mam taki wstydliwy problem. Zrobiły mi się takie zielone kółka na wewnętrznej stronie ud.
Niech pani się rozbierze, sprawdzę, co się dzieje. Lekarz po chwili pyta, czy pani ma faceta cygana?
Tak.
To powie mu pani, że te kolczyki nie są ze złota. Leży żona z kochankiem w łóżku. Nagle wraca mąż z pracy. Żona wpycha kochanka do szafy, w której wisi tylko jedno futro. Mąż zmęczony położył się koło żony i szybko zasnął. Kochanek ubrał się w futro i próbuje się wymknąć, ale w tej chwili przebudził się mąż, dostrzegł faceta w futrze i pyta się go.
Kim jesteś, gościu? Jestem molem. A futro? Zjem po drodze.
Idzie Jasiu z ojcem przez park, z naprzeciwka idzie facet. Jasiu mówi do faceta dzień dobry. Ojciec zdziwiony pyta.
Kim jest ten gość i skąd go znasz?
Tato, on pracuje jako sprzątacz.
A skąd o tym wiesz?
Jak ty wychodzisz do pracy, to on przychodzi od ogrodu, puka w szybkę i pyta mamy, czy teren jest już czysty. Mamo, dlaczego dajesz mi taki mały kawałek ciasta?
Kochanie, to dla Małgosi.
Dla Małgosi? Taki duży?
Mózg woła organy na zebranie z powodu ich buntu. Słucham was, o co chodzi? Pierwsze mówią nerki. Sprawa jest taka, że człowiek ciągle pije browary i my już nie nadążamy z tą ilością wody. Jesteśmy zmęczone. Chcemy 3 tygodnie urlopu. Dobra, udzielam wam urlopu. Kolejna mówi wątroba. Człowiek pije tyle alkoholu, że niedługo padnę. Potrzebuję wolnego. Okej, masz 3 tygodnie urlopu. Żołądek też protestuje. Już mam dosyć takiej ilości jedzenia, jak pochłania nasz właściciel. Muszę odpocząć. Okej, masz 4 tygodnie zwolnienia z pracy. Odzywa się cichy, zmęczony głos. Ja też bym chciał chociaż 2 tygodnie wolnego. Może byś wstał i się przedstawił. Problem w tym, jakbym mógł wstać, to nie potrzebowałbym urlopu.